W ciągu ostatnich szesnastu lat Helena Jurczak z Szynkielowa wyhaftowała blisko sto obrazów i utkała około dwudziestu pięciu kilimów. Część z tych prac znalazła się na wystawie w Miejskiej i Gminnej Bibliotece Publicznej, gdzie odbył się wernisaż rękodzielnictwa artystki.
Dzisiaj osoba niezwykła, pani Helena Jurczak. Witam bardzo, bardzo serdecznie pani Helenę. Proszę Państwa, pani Helena Jurczak urodziła się w Szynkielowie, w tym Szynkielowie mieszka do dnia dzisiejszego. Jest artystką, której młodość przypada na okres drugiej wojny światowej. Jak często sama w rozmowach wspomina, druga wojna odebrała jej wszystko, co dla niej bardzo cenne. Starszego brata, również najlepsze lata, czyli młodość, ale odebrała jej również marzenie o zdobyciu wykształcenia. Ale nie odebrała, proszę Państwa, niezwykłego talentu, który mamy okazję dzisiaj podziwiać w bibliotece. Pani Helena w zasadzie, proszę Państwa, od dziecka zajmowała się tworzeniem, rękodziełem. Przede wszystkim na początku tego, co robiła, było szydełkowanie. Również haftowała, ale z czasem zaczęła szyć, również robiła na drutach.
Do wykonania swoich prac pani Helena używa muliny i wełny. Metodą krzyżykową powstają obrazy haftowane, natomiast kilimy i gobeliny wymagają szydełka. W ten sposób artystka uwieczniła pejzaże, postaci świętych, zwierzęta i inne motywy.
Nauczona byłam od młodych lat tak coś ciągle dźgać, bo przecież to się trzeba. A potem, jak mi córka zmarła, która pracowała w Krakowie, ja sobie nie mogłam poradzić. Ciągle mi było przed oczami i do dziś, szesnaście lat już minęło i ja ciągle tkam. Mam osiemdziesiąt pięć lat, ale jeszcze robię, bo ja muszę ten czas zabić, żeby nie myśleć. Ciągle mam świeczka się świeci i ja sobie haftuję.
Spotkanie w bibliotece było dla artystki uroczystym wydarzeniem. Nie brakowało słów uznania i podziwu dla jej twórczości.
Ja, proszę pani, jestem zaskoczona przede wszystkim precyzją głównie, bo niewyobrażalne to jest zupełnie, bo ja i bo, bo jakim wyczuciem koloru, barwy, bo to oddaję zupełnie. Idę zobaczyć teraz tą ostatnią wieczerzę, bo, bo to jest niepojęte dla mnie, że można tak precyzyjnie to wypracować. Wspaniałe to jest.
Bardzo piękne są obrazy, naprawdę jest co podziwiać.
Obrazy są przepiękne, kolorystyka i wykonanie. Nie spotkałam się z czymś tak pięknym. Jestem wdzięczna, że mogę coś takiego zobaczyć.
Jestem w ogóle bardzo zdziwiona, że można tak oddać pejzaże, tak, tak realnie, tak rzeczywisto, rzeczywiście i, i mm, Taką mieć wrażliwą duszę, że trudno jest mi uwierzyć, że tak można po prostu rzeczywiście malować nitką, że, że tak y, te twarze, te pejzaże właśnie według y, malarzy wielkich, tutaj widzę Monet i Klimta i różne y, takie y, reprodukcje, że to jest takie naprawdę y, takie rzeczywiste to wszystko i takie piękne kolory, takie dobrane, tak jakby się to widziało w naturze i te kwiaty i, i po prostu aż mi brakuje słów.
Nie da się tego opowiedzieć, opisać, trzeba przyjść i zobaczyć.
Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do Kulturalnej T V Ki.